Partnerem technologicznym filmu jest właściciel serwisu WOOX.
No i właśnie wyruszam nad morze. To jest kolejna wyprawa moja w tym roku. Nadmorska, pomorska pierwsza. Miała ona wyglądać troszeczkę inaczej niż zakładałem. A wygląda tak. To też potowarzyszycie mi. Może uda mi się odwiedzić miejsca z dawnych serii filmowych, no ale to czas pokaże.
Że jedynym sposobem ugaszenia pożaru było zalanie ładowni wodą zaraz po dostrzeżeniu dymu, to znaczy w okolicach godzin 8:10, 8:20, potem 17. Wynikało to z tego, że sąd najwyższy
Czy może materiał genetyczny znaleziony na bieliźnie Sherry
Patrzcie. Licznikowa stówa. W rzeczywistości pewnie jakieś 95. A tutaj jakiś Irol z przyczepą gna po autostradzie z nieco wyższą prędkością. Tego pokroju Irolom oraz każdemu innemu walecznemu wojownikowi szos przypominam, że z przyczepą po autostradzie można maksymalnie 80 na godzinę.
związany z Jamesem, jej miłością sprzed lat? Na
Po mozolnej podróży przez nudne równiny Polski udało się w końcu dotrzeć do pomorskich krajobrazów.
Kaniona Monroe. A co wspólnego z tą historią mają statki typu Liverpool, oprócz tego, że Grand Canyon?
Śledczy musieli odpowiedzieć jak najszybciej, ale jednocześnie ostrożnie, aby zachować.
Te jednak zaskoczyły dosyć ciekawymi wrażeniami węchowymi.
Jezus Maria, rolnicy wylewają gnojówkę na pola i to zawiewa na drogę. A jest taka pogoda, coś pomiędzy deszczem a słońcem i to wszystko tak wiruje tuż nad ziemią. Jezus. Bez filtra węglowego <clears throat> między pola nie ruszajcie o tej porze roku. Mamy początek lipca oczywiście. Nie znam rolniczych kalendarzy, ale jak kiedyś na Podlasiu byłem przed jesienią albo wczesną jesienią, to było to samo. Po prostu smród był taki, że on się przyklejał wręcz do wszystkiego. O, to jest aż kwaśne. Nikt się nigdy tak nie zbączył, jak to tak cuchnie. <laughs> O Jezus!
Potem podróż została zakłócona przez samą infrastrukturę, jak też innych kierowców.
Wystarczyło, że kilku Polaków nie potrafi poruszać się po autostradach, że kilku urzędników wymyśli remont nowej autostrady i z planowanych 5 godzin podróży zrobiło się ponad 7. Później musiałem zrobić jeszcze zakupy i trochę się posilić, aby zwalczyć wynikły z nieplanowanej przedłużki ból głowy i wyruszam przywitać się z morzem. Teoretyczny zachód słońca był 4 minuty temu, ale niebo jest jeszcze nade mną widne. Idę jak na wieczór i wieczorną plażę sobie obejrzę. Zdaje się, że w serii helskiej mam taki odcinek, gdzie siedzę z piwkiem i podziwiam razem z widzami wieczorną morską plażę.
Po tak męczącej podróży ustępujący już ból głowy oraz przejście tym ciemnym wąwozem mogły przypominać cud narodzin, kiedy to powolutku wychodzi się do zupełnie nowego, jakby znacznie ciekawszego świata. Mówiąc krótko, cała podróż została wynagrodzona takim oto widokiem.
Godzina 23. A tu jeszcze odrobina poświaty po zachodzie słońca. W tle, w oddali majaczą latarnie sygnałowe morskie, jak też i maszty ze swoimi oznaczeniami. Latarnia błyska rytmicznym białym kolorem. Maszt oświetlony jest dwoma punktami czerwonymi. I to w stronę zachodnią patrzymy.
Tymczasem na wschodzie z Władysławowa, jak patrzę, no to pewnie widzę wylot w okolicach
Władysławowa.
Miarowy, przerywany sygnał zielony, naprzemienny z czerwonym. Ja moim ludzkim okiem w dalekim tle jestem jeszcze w stanie dostrzec dwa majaczące punkty w kolorach chłodnych, zielonym albo białym, dwa koło siebie, być może kolejne oznaczenie portowe. No jest w morzu pewien romantyzm, taki jak na starej kolei. No i ten szum. Szum fal, który porywa większość. To znaczy szum porywa, bo fale to też, ale chodzi o to, że sam dźwięk koi większość ludzi. Tutaj też w oddali w tle majaczą małe, pełgające światełka dalekich okrętów, kontenerowców i innych jednostek pływających.
Tak, rozmarzyłem się i odleciałem. No ale kiedy w końcu wróciłem, to wykonałem kilka pamiątkowych fotografii. Oczywiście mój aparat fotograficzny zaniemógł, improwizowałem więc z przystawianiem lunety do aparatu w telefonie. No i w trakcie marszu przez miasteczko też wykonałem co nieco. A nazajutrz wizyta w porcie. Tam na falochronie można obejrzeć bardzo ciekawe murale związane z historią Władysławowa. Murale te można również obejrzeć w internecie, posiłkując się kodem QR, który prowadzi bezpośrednio do galerii.
A potem marsz na Rozewie, gdzie odwiedziłem latarnie morskie. W Rozewiu na falochronie również umieszczono murale dotyczące samego Rozewia, latarni oraz motywów turystycznych. Choć byłem nad morzem, nie obyło się bez górskich klimatów. Aby obejrzeć latarnię, z poziomu plaży należy skorzystać z podejścia na zbocze klifu. Oczywiście oficjalny szlak został zamknięty z powodu licznych osuwisk i uszkodzenia schodów kamiennych zbudowanych niegdyś przez PTTK. Ale o zamknięciu szlaku informuje tylko malutka, rachityczna, zniszczona tabliczka. Na górze dopiero dowiadujemy się, że szlak został zamknięty przez samo PTTK. Rozewskie latarnie, bo są dwie, można obejrzeć od środka i od zewnątrz. Od zewnątrz również umieszczono replikę dawniej latarni koszowej. Czynna obecnie jest ta starsza latarnia, Rozewie pierwsze. Rozewie drugie zostało zrekonstruowana w 2014, ale nie emituje już sygnałów świetlnych. Aha, do Helu w tym roku jednak nie dotarłem. Chyba wolę go zapamiętać takim, jakim go uwieczniłem na taśmie ponad dekadę temu.
Co do samego Władysławowa, to jest to mekka entuzjastów taniej komerchy. Na jakąkolwiek uwagę może zasługuje ciekawa instalacja w centralnym skwerze, dawny dom rybaka, willa generała Hallera zwana Hallerówką, czy też może sam port. No ale najlepiej jest się skupić na przebywaniu na plaży, na które prowadzą liczne dojścia, niezwykle malowniczo prowadzące przez klify górujące na całej jej długości.